Ceny na dwa tysiące dwudziesty czwarty na podstawie tego, co się dzieje w Chinach już. Zaczynamy od ceny paneli, bo najwięcej w Polsce jest ludzi od fotowoltaiki, a w związku z tym net billingiem jeszcze bardziej opłaca się mieć tej fotowoltaiki za dużo. Wbrew temu, co rząd wykombinował, że jak będziemy, zrobimy gorsze warunki, to będzie się bardziej opłacało mieć fotowoltaiki za mało i to, co mówią instalatorzy, że teraz będą cię namawiali do tego, żebyś zakładał mniejszą instalację, a zamiast tego zapłacił im trzydzieści tysięcy za magazyn energii, to nie. Ceny już, już teraz spadły do jedenastu i pół centa za wat w piku. jedenaście i pół. Ja przewidywałem trzynaście, jedenaście i pół jest już. Mało tego, doniósł, że są już firmy, które proponują w tej chwili cenę pięćdziesiąt kilka groszy w hurcie za panele fotowoltaiczne w tej chwili. Nie ma żadnej rewolucji, natomiast otworzyły się jeszcze kolejne fabryki krzemu monokrystalicznego, więc cena w zeszłym tygodniu krzemu monokrystalicznego spadła z dziewięć i pół do siedem osiemdziesiąt za kilogram. Także potężny znowu spadek, tak potężny, że Hindusi myślą o tym, żeby podwoić cła od marca, czyli nie wyssą niczego z rynku, czyli znowu te panele trafią do Europy, czyli znowuż jest szansa na to, żeby było tanio. Kolejnym składnikiem układanki, póki jeszcze nie wszyscy mamy samochody elektryczne, to są magazyny energii. Tutaj również już się to stało. Już w tej chwili pięć kilowatogodzin magazyn na, wyso-, na najwyższej klasy w zasadzie bateriach, tak? Czy to będą C A T L, czy E V A, kosztuje koło pięć tysięcy złotych brutto w Polsce pod dom. To zmienia tą krzywą kaczki, dlatego że to powoduje, że możemy część energii przynajmniej przechować sobie na wieczór. W związku z tym te godzinowe rozliczanie nie jest dla nas tak straszne i nie jest dla zakładów energetycznych aż tak opłacalne, bo my to możemy wypłaszczyć jeszcze zanim mamy samochody elektryczne, bo to też jest kolejna rzecz, że w Polsce w stosunku do reszty Europy jest dużo mniej samochodów elektrycznych. Ale właśnie spadające ceny fotowoltaiki i wbrew pozorom pogorszone warunki skupu, czyli właśnie net billing, net billing godzinowy, powoduje, że rolnicy, ale nie tylko rolnicy, zaczynają myśleć w pionie zamiast w poziomie.
Czyli to, co było wcześniej problemem, że agrowoltaika według polskiego rządu to jest odbieranie matce ziemi słońca, panie, to rolnicy teraz mogą umieszczać panele w pionie i dzięki temu po pierwsze ta krzywa, ka- krzywa kaczki. Krzywa kaczki to polega na tym, że zużycie prądu elektrycznego, czyli jego cena w ciągu dnia przypomina kaczkę, czyli ma duże załamanie w środku, a z kolei nasza produkcja z fotowoltaiki no, istnieje tylko w środku dnia. I teraz, żeby to chytrze wykorzystać, to spółki energetyczne wymyśliły, że one będą brać od ciebie pieniądze w zależności od o której godzinie ty ten, ty ten prąd chcesz kupić lub sprzedać. Natomiast w tej chwili, jeżeli dwudziestokilowatowy magazyn energii będzie kosztował właśnie dwudziesto kilowatogodziny, będzie kosztował właśnie dwadzieścia tysięcy max, a to i tak nie jest wszystko, bo to już się opłaca, ale mogę Ci zagwarantować, że za rok, jak będziemy rozmawiali, w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego magazyny będą może nie po dziesięć, ale dwanaście trzynaście tysięcy max. I to nie, nie będzie żadna cena z kosmosu, dwudziestokilowatogodzinny magazyn, tylko to będzie normalna cena rynkowa, dlatego że tutaj też możliwości wytwórcze zakładów przetwarzania litu i kopalń litu jest znowuż w dwa tysiące dwudziestym trzecim więcej. W związku z tym te ceny spadły już, tylko jeszcze na razie nie spadły dla ciebie, bo no, importerzy cały, wiesz, cały zysk chowają do kieszeni. Czy importerzy, czy jacykolwiek pośrednicy. No. I to wszystko pozwala nam spojrzeć z większym optymizmem na dwa tysiące dwudziesty piąty, bo dużo pojawia się komentarzy tutaj, no to wszyscy podłączą pompy ciepła, to nam wybuchnie sieć nasza energetyczna. Ja nie wiedziałem, że tutaj na kanale są tacy bogaci ludzie, którzy są właścicielami sieci energetycznej w Polsce. Ja myślałem, że to są po prostu koncerny, które rżną z nas co mogą. W związku z tym to nie jest nasza sieć energetyczna, to jest ich sieć energetyczna. I to są nasi wrogowie, to nie są nasi sprzymierzeńcy. Oni zawsze będą chcieli, żebyś nie miał własnej energii i żebyś płacił im ten podatek od życia co miesiąc w formie, a to opłat za przesył, a to opłat za panią Hanię, która musi być Miss Polonia, żeby zostać sekretarką pana prezesa, a to opłat za kolejne bzdury, które tam wymyślają. Nie, masz mieć energię własną. No i dzięki cenie jedenaście centów za wat w piku, mimo tego, co, co odstawia dolar, zobacz, To oznacza, że nagle zamiast dziesięciu kilowatów fotowoltaiki stać cię na dwadzieścia kilowatów fotowoltaiki, co oznacza, że na przykład ta żałosna produkcja, którą masz zimą, jest dwukrotnie większa. Aha. I nagle ona już nie jest żałosna, tylko niewystarczająca, nie? I dlatego prąd już w dwa tysiące dwudziestym piątym zacznie tanieć. Mało tego, i dlatego zapłacisz za to pieniądze, a mogę się z tobą o każde pieniądze założyć, że polska elektrownia jądrowa nie powstanie. To znaczy, te sto miliardów pójdzie się kochać, a elektrownia i tak nie powstanie, bo nie będzie już nikomu do niczego potrzebna. O, więc jeżeli planujesz inwestycje na wiosnę, to koniec lutego jest dobrym momentem, żeby zacząć kupować panele fotowoltaiczne. Jeżeli kupisz je w Polsce w tej chwili poniżej siedemdziesięciu groszy, to i tak nie stracisz. dwa tysiące dwudziesty czwarty to będzie przede wszystkim czas elektrowni wiatrowych, dlatego że w momencie, kiedy spadają tak bardzo ceny fotowoltaiki, elektrownie wiatrowe muszą utrzymywać ten parytet wata do wata. Rozumiesz? Więc ceny elektrowni wiatrowych również muszą spaść. A koledzy tutaj z kanału ciężko pracują nad tym, żeby przystosować te instalacje do polskich warunków. Pozdrawiam Marcina i całą grupę. I w związku z tym liczymy na to, że nawet powstaje jakieś tam polskie know-how. O! Na razie.